Wolves, zacznijmy.
Dominik Olszewski w bramce oczywiście ekipy Wolves Wrocław, Franciszek Połomka, numer, jeśli dobrze widziałem, 45, może za chwilę, bo jest szansa dla Wolves, ale fenomenalna interwencja Wiktora Grzyba. Numer druga kluczowa interwencja Olszewskiego, a minęło nam niecałe półtorej minuty. Teraz strzał Pawła Ujasa, Przemysława Ujasa, znowu do niego trafia piłka, Paweł Ujas i mamy 1-0. Asysta Przemysława Ujasa do siatki. Miłosz Stanclik, jeden z bardziej doświadczonych graczy w ekipie Wolves.
Niech cię, Oskarze, nie zmylą te siwe włosy, ależ teraz błąd Pawła Gniewka, no i znowu Paweł Ujas w takiej sytuacji dwóm graczom Alpine, no ale patrząc na wynik, to mogą jeszcze chwilkę poczekać.
Tak, radzą sobie bez nich ich koledzy. Przemysław Ujas, uderzenie, jeszcze Łasiński. I dobra podwójna interwencja Dominika Olszewskiego. Mikołaj Połomka.
Połomka.
Zawahał się, zagranie do Stanclika, no ale bardzo źle wykonany ten rzut wolny.
No przestraszył się Połomka. W ostatniej chwili to spowodowało stratę. Przemysław Ujas, świetne zagranie, Przemysław Joń sam na sam. Jeszcze czekał na kolejne kozły tej piłki przed uderzeniem i dobra. Tacikiewicz wybroniło się Wolves z tej sytuacji, ale wciąż w ataku Alpine Stars. Paweł Ujas.
Ujas do lewej nogi, ale świetnie Bartosz Kozak, nie opuściła piłka boiska, ależ fatalne zagranie Bartosza Kozaka i w 20.
Paweł Ujas. Świetnie się z tą piłką zabierał Ujas i tu w niecenzuralnych słowach donosi sędziemu, że był faulowany, ale nie innego zdania arbiter. I znowu Przemysław Ujas! No i z tych nerwów zdecydował się na uderzenie od razu i
Głowy dwie bramki Alpine Stars. No i wiąże się to z tym, że prowadzą oni już 4-0.
Bartosz Kozak, Miłosz Stanclik. Teraz troszeczkę więcej zawodników Wolves w tej akcji. Stanclik indywidualnie słupek! Jeszcze Kozak wystawia do Tacikiewicza. Kapitalna interwencja Wiktora Grzyba.
Bartosz Kozak, bardzo dobry był to strzał. No i gdyby nie Wiktor Grzyb, to chyba ta piłka wpadła do siatki.
Atak kontra Alpine Stars. Kacper Idziak, Przemysław Cichocki, Przemysław Ujas. Kacper Idziak uderza na bramkę 5-0 dla Alpine Stars.
Nie wiem, co powiedzieć.
<laughs> Rzut z autu dla Wolves. Mikołaj Połomka. Połomka, kolejne uderzenie, nie łapie piłki Wiktor Grzyb. No i pierwszy błąd Wiktora Grzyba w tym spotkaniu od razu. To mógłby wykorzystać ten błąd Tacikiewicza.
Paweł Gniewek atakowany przez Cichockiego, udało się Wolves utrzymać przy piłce. Jeszcze raz Paweł Gniewek uderza, ale za lekkie uderzenie, żeby pokonać Wiktora Grzyba i od razu szybkie wznowienie. Już Cichocki, jesteśmy pod polem karnym! Wolves Wrocław, ależ trafienie Przemysława.
Rzut rożny dla Alpine Stars. Paweł Ujas w pole karne, był tam Karol Siódmiak, ale dobrze wybronił to Franciszek Połomka, ale teraz źle Dominik Olszewski, Karol Siódmiak, Paweł Ujas i mamy siódmą bramkę dla Alpine Stars w tym spotkaniu, o którym już wspominaliśmy. Dwie bramki w 27 i 32 minucie. Od tego czasu nieskuteczny gracz z numerem 13. Stanclik, Paweł Gniewek, Mikołaj Połomka i mamy drugą bramkę dla Wolves w tym spotkaniu.
Usłyszał głos od Dominika Olszewskiego, żeby szeroko szukał grania i zrezygnował z tego pomysłu. Bartosz Kozak, ale takie piłki to w zęby łapie Wiktor Grzyb.
Przemysław Ujas wyprowadza kontrę, jest Przemysław Dżoń, a także Paweł Ujas na prawej stronie. Odegranie do brata Przemysława, ten dośrodkowuje, Przemysław Dżoń, ależ bramka! 8-2 Alpine Stars, fenomenalna akcja. Wynik tego spotkania do końca jeszcze kilkadziesiąt sekund tego meczu.
No i warte odnotowania, hat-trick asyst dzisiaj Przemysława Ujasa, też bardzo dobry znowu występ gracza z numerem 5. Kapitalna teraz akcja Adriana Tacikiewicza i Bartosza Kozaka. No i ten